Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie na moim kanale, kanale Ezo Tarot. Witam Was wszystkich serdecznie, kochani. Jak już widzicie po tytule, dziś odczyt kart Tarota, tak naprawdę aktualizacja czytania, co on, ona czuje, co myśli teraz o Tobie, o Was. Na wstępie przypominam, jak zawsze czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym musi rezonować. Wy, kochani, podczas tego odczytu wizualizujcie osobę z Waszego serca, z Waszego życia, z Waszej myśli, głowy, niezależnie od tego, w jakiej obecnie jesteście relacji, czy to jest relacja, że tak to nazwę w cudzysłowie, romansowa, czy to jest małżeńska, czy koleżeńska, przyjacielska, czy brak kontaktu, to nie ma na ten moment znaczenia. Sprawdzamy uczucia i myśli osoby z Twojego życia, z Twojego serca. Oczywiście chcę tutaj Wam powiedzieć, iż przygotowałam Wam też czytanie halloweenowe, które się pojawi 31. Zobaczymy, to będzie odczyt kart Tarota, co ma w głowie, co ma w sercu. Jeden z ulubionych odczytów u mnie na kanale, lubianych przez Was. Oczywiście, kochani, jeżeli jesteście gotowi, jeżeli chcecie odczyt prywatny u mnie, zapraszam do kontaktu. Kontakt jak zawsze jest gdzieś tutaj w każdym moim czytaniu, albo się pojawi, albo jest pod danym czytaniem. Kochani, dzisiaj dwie karty do wyboru. Kochani, to jest karta numer 1. Wy przyjrzyjcie się, zastanówcie, czy ta karta Was do siebie przyciąga grafiką, tak? Czy grafika tej karty Was do siebie przyciąga, czy z tych dwóch kart właśnie ta karta Waszą uwagę przyciąga? A to jest karta numer 2. Tak samo zastanów się, przemyśl, zwróć uwagę, czy ta karta graficznie zwraca na siebie Twoją uwagę. Może tak. Ja zapraszam Was do tego odczytu. Zobaczymy, co się w kartach pokaże. No i co, kochani, zaczynamy. Karty oczyszczam i sprawdzam najpierw, co myśli ta osoba teraz. Zobaczymy, co karty nam tutaj wskażą, co myśli osoba z Twojego serca, z Twojej myśli, z Twojego życia teraz. Dwie karty mi wypadły. Co myśli osoba teraz przy Tobie? Dla części z Was, kochani, karty pokazują, rzeczywiście dla części z Was jest tu brak kontaktu. Ta osoba będzie próbowała wkupić się ponownie w Twoje łaski. Odnowi kontakt, bo myśli o tym teraz. Myśli o odnowieniu kontaktu lub niedawno właśnie się do Ciebie odezwała. Jeżeli się nie odezwała, ten kontakt widzę do 7-10 dni między Wami. W sensie ta osoba odezwie się do Ciebie. Ona myśli teraz o pieniądzach, o materialnym aspekcie swojego życia. Straciła pracę, albo ma problem ze znalezieniem pracy. W każdym razie ma kłopoty, problemy finansowe, być może długi lub zobowiązania, które ciągną się za tą osobą jeszcze z przeszłości, ze względu na złe życiowe wybory, tak bym to nazwała. Co ona myśli? Dla mnie w myśli ma na ten moment wyjawienie jakichś uczuć w Twoją stronę, wyjaśnienie Ci jakiejś sytuacji lub na przykład tego, dlaczego się nie odzywała. Wyjaśnienie również w aspekcie lub z perspektywy tego, co ona zamierza w kierunku Waszej znajomości, jak ona Waszą znajomość postrzega, tak? Jak ona postrzega Waszą znajomość. W myśli ma również jakiś aspekt rodzinny, związany z dziećmi, z rodzeństwem, z rodzicami, przez który bardzo mocno tutaj patrzy na swoje życie i również, wiecie co, jakby to jest związane z tą osobą, bo tu mi karty pokazują, iż to, żebyście źle nie zrozumieli, ale może być odbierane również przez Was jako poniekąd przeszkoda. Dobra, co czuję? Co czuje teraz ta osoba? Szczególnie w Twoją stronę, tak? Do Ciebie. Dla części z Was widzę sprawy separacyjne, rozwodowe, zakończenie jakichś długoletnich relacji lub nieporozumienia w tych relacjach, brak porozumienia między Wami. Ta osoba w sercu ma to, co Ty. Jeżeli nie jesteście w małżeństwie, jeżeli to nie jest ex-partner, ex-partnerka przy Was, bo nie wchodzimy w szczegóły relacji, to ta osoba stoi teraz przed wyborem. Albo Ty ją przed tym wyborem postawiłaś, albo ona sama musi dokonać wyboru, w którą stronę chce iść, z kim chce być, w jakim miejscu chce żyć przede wszystkim, bo ona czuje, że potrzebuje zmiany w swoim życiu. Ona chce wyjechać, zmienić miejsce zamieszkania, zmienić pracę, zmienić otoczenie, zmienić wszystko w swoim życiu i prawdopodobnie, tak jak karta mi tu pokazuje, to idzie w Twoją stronę. Czyli dla części z Was muszę tu podzielić, bo wychodzą mi dwie energie. Jedna energia wychodzi mi jakichś właśnie relacji związanych z urzędem, ze sprawami związanymi z separacjami, rozwodami, alimentami i w ogóle takimi, wiecie, związkami stałymi, małżeńskimi, chociaż nie chcę wchodzić tu w te relacje. I tu mi wychodzi dla Was rozstrzygnięcie waszej relacji, waszego związku. Będą sprawy urzędowe, sprawy sądowe, sprawy separacyjne, partner, partnerka albo się już wyprowadził, albo się wyprowadzi. Widzę zamieszanie w sercu tej osoby przy tobie. Dezorientację, bezsilność, osłabienie, rezygnację. Negatywne w ogóle ma uczucia, mimo tego, że ty jako ty osobą jesteś dalej bliską jego sercu.
Druga grupa energii, które mi się tu pokazują, to są osoby, które będą czekały na wybór, czyli albo wy, albo osoba przy was będzie czekała na wybór, czyli wasza relacja będzie wóz albo przewóz, tak wam to nazwę. I dla mnie tutaj w tym momencie jest rozdroże waszej znajomości. Wy nie wiecie, na czym stoicie w tej znajomości, czego się spodziewać lub ta osoba nie wie. W każdym razie widzę na ten moment, iż ta osoba czuje potrzebę izolacji, odsunięcia się, zastanowienia się, przemyślenia, ochłodzenia nawet wręcz bym powiedziała, tak mi to wychodzi. Ale kartę, wiecie co jeszcze dołożę, tu kartę uzupełniającą. Bardzo sprzeczne energie mi w tym odczycie wyszły, dwie grupy osób i ta osoba nie jest pewna tego, co czuje. Nie jest pewna tego, co czuje. Nie wie, czy to, co czuje, jest, można nazwać miłością, czy to nie jest fascynacja, pożądanie, czy po prostu jakieś ekstra zafiksowanie na waszym punkcie lub w drugą stronę wy macie takie same uczucia w stronę tej osoby. Ta osoba czuje, że potrzebuje to wszystko sobie w głowie poukładać. Tak mi, kochani, wychodzi dla karty numer 1. No, powiem Wam, pierwszy raz chyba w odczycie wyszły mi dwie grupy osób tak, wiecie, skrajne w relacjach. Mimo że w te relacje nie chcę wchodzić, to czasami karty same tą relację nasuwają. Dobra, kochani, jeżeli chcecie odczyt dla karty numer 2 obejrzeć, serdecznie również zapraszam Was do tego odczytu. I zaczynam. Karta numer 2. Mamy kartę numer 2 przede mną, przed Wami. Kartę oczyszczam i tak samo sprawdzamy, co on, ona myśli teraz. Myśli, że zależy jej bardziej na tobie niż mu się wydawało. Myśli, że pewne słowa zostały wypowiedziane niepotrzebnie. Myśli, iż źle oceniasz jego, jej zamiary. Pochopnie jakby oceniasz tą osobę. Tak to odbieram w kartach. Dla części z Was on myśli, czy to jest potrzebne, czy naprawdę tak musi być i dlaczego tak musi być, dlaczego wszystko jakby w Waszej relacji, większość rzeczy idzie pod górkę, chociaż widzę, że jemu bardzo na Tobie zależy, karta miłości jest, ale jest też karta wtrącania się kogoś innego, wtrącania się jakichś osób między Wami. Problemów finansowych również jest tu karta, tak jak mniemam, część osób z pierwszej karty ogląda odczyt dla karty numer 2, bo jest też problem finansowy albo po Waszej stronie, albo po stronie osoby, o której myślicie. Co on myśli? Myśli, że chce się z Tobą spotkać. Myśli, że chce z Tobą porozmawiać. I myśli, że chce z Tobą być. I w ogóle nie chce tego, co się teraz wokół Was dzieje. Jeżeli jest przy Was teraz zamieszanie, ta osoba tego nie chce. Nie chce tego. Oczyszczam karty. Co czuję? Co czuję teraz?
Brakuje tej osobie, tęskni, brakuje ciebie tej osobie, tęskni, brakuje, nie chce wybierać, nie chce podejmować pochopnych decyzji, nie chce nacisku, chce czasu, ale nie na czasu na zastanowienie się, tak jak to wyszło dla karty numer 2, a po prostu na poukładanie swoich osobistych spraw, bo ta osoba z Tobą będzie. Ta osoba do Ciebie wróci, jeżeli jest brak kontaktu, ale jeżeli ten brak kontaktu jest mniejszy niż 3 miesiące, zaznaczam, jeżeli brak kontaktu jest mniejszy niż 3 miesiące, ta osoba wróci do Ciebie. Ta osoba będzie chciała z Tobą być. Ale ogólnie, jeżeli macie kontakt między sobą, ta osoba będzie dążyła do tego, żebyście byli razem. Będzie chciała pozamykać swoje sprawy osobiste i być z Tobą. Tak mi to wychodzi. Ktoś tutaj robi dobrze tej osobie pod górkę, manipuluje lub używa jakichś kart przetargowych, żeby tą osobę przy sobie zatrzymać jak najbliżej lub wpłynąć na jego, jej życie. Kochani, tu karta jest również spraw urzędowych, spraw sądowych, także dla części z Was widzę tu jakieś rozstania w sensie separacji, rozwody i tak dalej. Ale tak jak mówiłam, pewnie część z karty numer 1 ogląda ten odczyt i dlatego też ta karta mi się tu pokazała. Kochani, tyle dla karty numer 2. Tyle dla karty numer 2. Jeżeli oczywiście jesteście zainteresowani odczytem tym halloweenowym, serdecznie Was zapraszam. Zobaczymy, co tam karty pokażą w tym odczycie. Odczyt pewnie pojawi się koło godziny 21. Serdecznie Was na ten odczyt jeszcze raz zapraszam. Żegnam się z Wami. Do usłyszenia w kolejnym odczycie kart Tarota. Kochani, trzymajcie się ciepło i wszystkiego co najlepsze z mojej strony. Cześć!